Cześć, witaj na kanale Agnieszka Grzelak. Oto filmy, których możesz się u mnie spodziewać. Jest gęsta, jest napigmentowana, jest miękka. Kim jestem, zapytasz? Otóż jestem makijażystką z zawodu. Na co dzień pracuję w Superstacji, też przy sesjach zdjęciowych, przy jakichś programach w stylu Must Be The Music i tak dalej, i tak dalej. A poza tym kręcę dla Was filmy e, i dzielę się z Wami moim doświadczeniem, moimi pomysłami, e, rzeczami, których dowiedziałam się na przestrzeni tych lat, e, w których pracuję. Prawie na końcu każdego filmu wrzucam wpadki albo jakieś dodatkowe bonusy, które udało mi się nakręcić w trakcie robienia filmów, więc e, pamiętajcie, żeby nie ominąć tych końcówek, które są zwykle chyba najlepsze z tego wszystkiego. O Boże, nie mam woreczka. Aaaa! Ja właśnie sobie wlałam spirytus do oka. To jest powód, dla którego najczęściej mam dwa Devonrexy, które um, przy okazji moich filmów pojawiają się od czasu do czasu gdzieś w okolicy. Więc jeżeli jesteście fanami kotów, to mam też oddzielny kanał tylko z tymi kotami, z podróżami, z jakimś vlogiem. Tak więc jeżeli interesują Was bardziej koty niż ja, to zapraszam na drugi kanał. A tymczasem obejrzyj sobie pod spodem, co mam do zaoferowania, może jakiś film wpadnie Ci w oko i zapraszam do zostania ze mną dłużej.